No, dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Yoshi, ale Roblox Plus. No i słuchajcie, witam was w kolejnym filmie z serii Gramy w Pet Simulator X, ale nie używamy żadnych Robuxów, w przeciwieństwie do mojego głównego konta, gdzie wydaliśmy ich chyba około stu tysięcy na ten tryb. Tak czy jak widzowie na samym starcie, oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, jest to bardzo istotne. No i w komentarzu napiszcie, jak mija wam dzień. Jeśli chcecie jakiegoś wygrać losowego peta z mojego ekwipunku na głównym koncie, czy jakieś ghoul horsey, czy pety po trzysta milionów damage'a, to właśnie pamiętajcie o tym, żeby napisać chcę peta. Jo, ile nam wpada tego siana teraz w ogóle, widzowie. Więc y, napiszcie bardzo ładnie, bardzo pięknie. No i słuchajcie, zaczynamy kolejny Kolejny film. Słuchajcie, dzisiaj przedostaniemy się do nowej krainy i przy okazji pokażę wam też fajnego glitcha, bo przypominam, że co odcinek na tym kanale pokazuję wam jakieś bugi, jakieś glitche, jakieś fajne, ciekawe rzeczy, jakieś ukryte skrzynki i tak dalej. Więc słuchajcie, przenieśmy się w takim razie do ostatniej krainy. Ostatnia kraina, czy coś ci to przypomina? E, proszę tutaj e, mi nawalać, a moje pety, nie wiem czemu, co, co jest w ogóle grane? Aha, one, co jest w ogóle grane? Halo? Okej, nie wiem, nie mam pojęcia, co tu jest grane, no ale nieważne, widzowie. Ważne jest to, że po prostu w tym momencie możemy sobie wejść tutaj, no i generalnie przedostać się już do świata fantasy, więc może się nam odbugują te pety. No i słuchajcie, przechodzimy sobie dalej w takim razie. W tym momencie, tak na dobrą sprawę, moglibyśmy w sumie jeszcze sobie wykorzystać te nasze coiny na lepsze pety, bo te pety, no, są dosyć średnie, są dosyć średnie. No i powiem wam szczerze, że naprawdę te lootbugi tak ułatwiają wszystko, że to jest totalnie niesamowite, widzowie. To jest totalnie niesamowite, jak one ułatwiają. A, i w ostatnim odcinku y, kupiliśmy sobie hoverboarda, bo czytałem wasze komentarze i stwierdziliśmy, że lepiej będzie tego hoverboarda kupić, żeby się szybciej po prostu przemieszczać. No i dobra, generalnie witamy, widzowie, na nowej krainie, w sensie nowej dla mnie na tym koncie, ze względu na to, że tutaj jeszcze sobie chwilkę będziemy siedzieć, ale właśnie, bo ja nie mam teleporta, no nie, no ale to będzie... Dobra, damy jakoś radę, widzowie, damy jakoś radę, czekajcie. Gdzie jest ta armata tutaj z powrotem? Okej, tutaj. Powiem wam tak, ogólnie jak ym, dropimy sobie te lootbugi, to fajna rzecz się dzieje, dzieje się fajna rzecz, triple coin damage boostery nam zaczęły wypadać, widzowie, więc naprawdę mega spoko opcja. Ze względu na to, że no yy, dużo tego wypada. Dużo, bo jak widzieliście, mam ich dwanaście albo trzynaście, więc y, tak na dobrą sprawę będziemy mogli je wykorzystać zaraz. No i przejdziemy sobie teraz tutaj, żeby odblokować sobie za jeden bilion po prostu e, te pety. Tylko że czy ja mogę w ogóle kupić jakiegokolwiek? Nie, nie mogę. To trzeba farmić więcej tych coinów tutaj, ale nie wiem, czy to się nam w ogóle opłacać będzie. Wydajmy to może na po prostu na coś innego, czyli po prostu na te jajka. Zobaczymy, co nam wypadnie. Może nam wypadnie coś w miarę lepszego. Tak, oczywiście basiki, bo co by nam mogło innego wypaść. E, e, ogólnie wydaje mi się, widzowie, że naprawdę e, moglibyśmy generalnie tutaj e, zgarnąć coś lepszego statystykami, no ale na ten moment wydaje mi się, że może to być odrobinę ciężkie, bo same basiki dostaliśmy, ale zobaczmy, ile te basiki mają.
Okej, nieważne, nieważne, widzowie, po prostu te basicowe złote pety są znacznie lepsze od, od tamtego. A, no tak, chciałem użyć teleportu, no ale niestety, widzowie, jest jak jest. Musimy się tym hoverboardem przedostać. O tyle dobrze, że chociaż mamy tego hoverboarda i że rzeczywiście, wiecie, że rzeczywiście on generalnie nam przyspiesza trochę ten cały proces, bo mogłoby być naprawdę bardzo ciężko, gdybyśmy, no wiecie, nie mieli go i byśmy musieli, nie wiem, z buta tutaj zawalać i tak dalej, więc no. Dobra, przedostajemy się w takim razie, widzowie, tutaj. No i generalnie co, ja chciałbym wam naprawdę bardzo serdecznie podziękować w ogóle za aktywność na tym kanale, bo to jest bardzo miłe, widzowie, że tyle lajków, tyle subów wpada, tyle komentarzy piszecie. Naprawdę nie spodziewałem się, że kanał, który będzie plusem, będzie sobie tak bardzo fajnie lecieć, więc serio, dzięki za każdego suba, bo to naprawdę bardzo doceniam. No i słuchajcie, w sumie dolecieliśmy sobie na tą mapkę ostatnią. Zobaczmy, jak szybko byśmy... No dosyć szybko byśmy to zbili i rzeczywiście, czekajcie, jakby nam to wyglądało, jakby się nam to kalkulowało. A, jeden bilion. Czekajcie, ten bilion byśmy szybko zdobyli tak na dobrą sprawę, nie? No ale to nie ma sensu, widzowie, kurde, siedzieć tutaj i farmić na tamte, tamte pety, bo to, to po prostu, wiecie, okej, sfarmimy na nie stosunkowo szybko, no ale... No ale mimo wszystko chyba lepiej te fantasy coiny teraz dropić, więc lecimy, widzowie, zdobyć fantasy coiny sobie, bo to bardziej się nam po prostu gdzieś tutaj przyda, więc let's go w takim razie e, i w sumie dosyć długo zbijamy te kubki z pieniędzmi, ale, ale co jest dobre w tym wszystkim, widzowie, to to, że po pierwsze lootbagi wypadają, a po drugie to możemy sobie już z petów zrobić e, te nabustowane, więc w sumie W sumie zwiększmy sobie w ogóle damage tych petów odrobinę boosterem, triple damage boosterem. Nie wiem, zenchantujmy sobie może jakiegoś peta, co? Ja wiem, że to nie ma sensu, ale po prostu rzućmy im jakiś... O, mamy teamworka. Okej, jakiekolwiek enchanty, widzowie, żeby po prostu szybciej to wszystko zdobyć. E, tutaj chest breaker, okej, to się może przydać. Tutaj, widzowie, co dostaniemy zaraz? A, teamwork. O, jak nam teamworki fajnie lecą. Dziękuję serdecznie. Tutaj może jakiś coin, co? Jakieś tego? Fantasy coiny. Ej! Dobra, jest git, jest git, widzowie. Czekajcie, jak te pety? Ej, szybko to walą teraz, dobra. Powiem wam, że spodziewałem się, że będzie to trochę cięższe, a okazuje się, że jest całkiem git. I możemy się udać do pierwszej krainy już w sumie i nawet zaraz otworzyć chyba skrzynki. Czekajcie, już możemy tutaj, tak, osiemdziesiąt pięć koła, więc let's go, widzowie. No i w sumie teraz te pety mogą tutaj sobie nawalać. Dosyć szybko to będą prawdopodobnie zbijać, więc e, myślę, że tutaj nie powinno być żadnego gdzieś tam problemu z tym. No i powiem wam co, brakuje mi strasznie jednej rzeczy, triple coin boosterów mi brakuje strasznie, widzowie, nagrywając tą serię, no po prostu tak mi tego brakuje niesamowicie, że sobie nie wyobrażacie, no ale trudno, nie wolno, widzowie.
Powiedzieliśmy, że to jest seria taka, że no, to nie da się, więc no. A w ogóle chciałem przypomnieć, że na sto tysięcy subów, widzowie, to konto będzie do rozdania z najlepszymi petami, jakie zdobędziemy, a zdobędziemy najlepsze. No i później wszystkie Game Passy kupię, które gdzieś tam kosztują chyba dwanaście karobuksów już na koniec serii, więc serio, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby y, zostawić suba, bo to jest bardzo istotne, żeby ten sub wleciał, bo dzięki temu macie szansę dostać konto i wystarczy jakikolwiek komentarz napiszecie na kanale. Teraz w tym momencie, jeśli skomentujecie i ten kanał dobije na przykład sto tysięcy subów, nie wiem, za dwa miesiące, to możecie mieć niespodziankę, bo odezwę się do was pod waszym komentarzem po prostu i nagle będzie wow, ale fajnie. No i właśnie tak, widzowie, może być. Wystarczy sub i komentarz i tyle. Dobra, em, mam plan. Mam plan bardzo sprytny w sumie. E, zostawić te pety w sumie tutaj. Tak, siedemdziesiąt pięć koła. I teraz, widzowie, taki jest myk, że idziecie teraz tutaj i sobie dropicie. I te pety, wiecie, jak zostawicie za teleportem, no to one sobie nawalają i zaraz sobie wrócimy właśnie e, tam po te coiny i tak dalej. Ale się ten most buguje dalej, to jest masakra jakaś. O, i tutaj stąd możecie widzieć, jaki jest status tej skrzynki. Um, hmm. No dobra, moglibyśmy w sumie wlecieć w te dwa pety. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. Okej, basic oczywiście, co by nam mogło innego wypaść, widzowie. To jest nasza seria, w której mamy oczywiście farta, więc, więc dostajemy same basiki. No i teraz tak, te pety mają po czterdzieści, o kurde faja, nie no to nam giga pomoże, widzowie, więc weźmy sobie teraz to, co nie? I po prostu poprzemieniajmy sobie chociaż jakiegoś teamworka, czy, czy, czy cokolwiek. Agility to jest useless statystyka, to się nam totalnie nie przyda. Eee, o kurde, glittering? No niech będzie, glittering. Diamenty, spawn diamentów, myślę, że spoko opcja. dwadzieścia k diamentów dostaliśmy, siła trzy. No nie jest źle, widzowie, nie jest źle. Możemy tego wywalić i możemy wywalić tego. Na ich miejsce te wlecą. E, Później wracamy teraz tutaj, to sobie... A, dobra, ten worek się nie chce podnieść. A, podniósł się jednak. Wbijamy sobie tutaj z powrotem. No i jak widzicie, mamy tutaj dosyć dużo tego wszystkiego. Teraz z tymi petami dobijemy to jeszcze szybciej. No i tak na dobrą sprawę po tym, myślę, i po jakimś następnym safe'ie ewentualnie byśmy mieli kolejny setup petów, więc myślę, że dosyć spoko opcja. Powiem wam, że bardzo szybko i bardzo przyjemnie mi się tutaj gra z wami, tu, tu tą serię na tym kanale drugim. No jakby to jest niesamowite, że rzeczywiście to idzie tak mega szybko i, i że rzeczywiście można bardzo szybko osiągnąć bardzo dużo bez, bez zupełnie, wiecie, wydawania pieniędzy teraz w Pet Simulatorze. Prawdopodobnie pod koniec się zatrzymamy trochę, ale no tutaj widzowie, tutaj widzowie, no powiem wam, że jest naprawdę solidnie i tego leci tyle, że moglibyśmy już kolejne skrzynki sobie otworzyć i, i w sumie no, i w sumie dobrze się przy tym bawić, więc w sumie ustawmy sobie, dobra, nie, nie ma tego sejfa dużego, chciałem ten duży sejf jeszcze raz, a tam jest, dobra. Okej, to zostawmy pety, żeby rozwalało ten safe. W międzyczasie może otworzymy sobie... Mm, hmm.
Tylko właśnie, czekajcie, czy z tych dużych skrzynek też pada? Ona ma jeden bilion. Ej, dosyć szybko to schodzi, widzowie. Dobra, ty, lecimy tam, widzowie, i wrócimy sobie na gotowy drop. Weźmy sobie pety, zmieńmy może na jakieś jeszcze silniejsze. I powinno być git totalnie, widzowie. I później kolekcję musimy zrobić, żeby więcej pet slotów dostać, bo skoro nie kupujemy rzeczy z item shopa, to też pet slotów nie możemy sobie kupić, więc sadgę, widzowie. Dostajmy coś lepszego, błagam. Okej, basic, dzięki. Chciałem coś lepszego, ale widzę, że nie mogę dostać. Okej, te, też dziękuję serdecznie za coś, czego nie chciałem. Co, widzowie, znowu basic, co? No oczywiście, że tak. E, dalej może coś? Proszę. Okej, dzięki za basica znowu. Mhm, no, no, no. Razy trzy szczęście event, by the way. O, dzięki bardzo. No, super jest. Jest niesamowicie, naprawdę. I słuchajcie, znowu basic. Let's go! No, fajnie, fajnie. Niesamowicie. Dobra, słuchajcie. E, teraz może te kotki po prostu sobie weźmy i... I walnijmy jakieś statystyki im. One się nam przydadzą, żeby tutaj, wiecie, zrobić progres szybszy. Coiny jedynka, nie przyda się nam, bo to są zwykłe coiny. Eee, teraz mamy agility, to się też nam nie przyda, nie ma sensu agility lecieć. Co mamy dalej? Dalej mamy diamenty. Nie, nie przydadzą się nam diamenty na tym koncie w tym momencie. Bardziej na głównym by się nam przydały. Super teamwork. I to jest coś, czego szukaliśmy, widzowie. Super teamwork. Właśnie to jest to, czego szukaliśmy. Agility się nam nie przyda. No i teraz liczmy na to, że jakaś statystyka nam wypadnie spoko. Coiny piątka. No nie, niestety, niestety, ale useless. Useless, widzowie, totalnie. Teamwork, bardzo przydatna rzecz, więc możemy sobie zostawić. No i w tym momencie wywalamy te pety na rzecz właśnie y, tych. Y, czekajcie, tutaj ten ma siłę. O! I możemy sobie wbić, widzowie, tutaj z powrotem. No i puścić nasze pety tutaj w to miejsce. I jak widzicie, trochę się nam już tutaj nazbierało. I stosunkowo dosyć szybko tą skrzynkę rozwalamy, ale mm, chyba się jej nie opłaca rozwalać, tak mi się przynajmniej wydaje, bo... Bo nie wypadają nam, wiecie, e, te nam nie wypadają, no, lootbagi, więc e, moglibyśmy tutaj dla awka stać, ale czy warto? Chyba warto, widzowie, bardziej... A to jest głupie, że się tego nie da przerwać. Ostatnio też widzieliście, że nie mogłem przerwać. Powiem tak, widzowie, czy się opłaca nam tutaj siedzieć na tej skrzynce? Oczywiście, że nie, więc e, będziemy sobie lecieć dalej, ale to już w następnym odcinku. Na razie sobie tutaj pofarmimy na tej krainie i w następnej postaramy się dojść już do nieba, więc w sumie dosyć krótka ta seria będzie, bo chyba nam, chyba nam dosyć szybko to pójdzie, ale myślałem, że, myślałem, żeby się zamknąć w siedmiu odcinkach z Pet Simulatora X i wam pokazać, że w sumie można bardzo szybko to wszystko zdobyć, bo łączny czas gry w tym momencie to nie wiem, może z cztery godziny około, więc e, myślę, że dosyć spoko. E, moglibyśmy to zrobić szybciej, no ale chciałem wam na odcinki podtrzymać rzeczy, więc no. Dobrze, widzowie, tutaj macie przycisk suba chyba, albo tu, albo tu. E, Inne odcinki, pamiętajcie, żeby oglądać wszystko jak leci. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, subskrybować koniecznie z dzwonkiem. E, I tyle. E, trzymajcie się i widzimy się jutro o czternastej piętnaście. Nie.